Witam wszystkich użytkowników YouTube. Nadchodzą święta i jak pewno większość z Was zastanawia się nad jakimś prezentem lub zakupem sprzętu elektronicznego. Dziś zaprezentujemy telewizor Panasonic. Jest to telewizor plazmowy, model TP42X10Y. Rozdzielczość tego telewizora to 42 cale. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, telewizor jest elegancki, czarny, obudowa jest koloru czarnego, znajduje się na dużej stopie, która jest dołączona do zestawu. W zestawie znajduje się również pilot, oczywiście do telewizora wygląda on tak. Na telewizorze, na pilocie znajdziemy pewne funkcje skrótowe, takie jak wejście do przeglądania karty pamięci, do której jest wejście w telewizorze, zmienianie trybów. Obejrzyjmy może teraz tył tego telewizora. Z tyłu telewizora znajduje się oczywiście port, wejście na kartę SD. Telewizor posiada trzy wejścia HDMI, jedno do podłączenia komputera PC, wejście S-Video, cinch oczywiście, wejście słuchawkowe. Z tyłu mamy dwa złącza Euroscrat, wyjście na kino domowe i dwa wyjścia HDMI oraz jedno wyjście na dźwięk cyfrowy optyczne. Telewizor prezentuje się bardzo dobrze, jest cieniusieńki, co widać. Teraz może obejrzymy następną część telewizora. Tutaj guziki sterowania ręcznego. Guziki sterowania ręcznego wyglądają następująco. Klawisz F to jest klawisz funkcyjny, zmienia on funkcję telewizora pomiędzy głośnością, kontrastem, jasnością. Tutaj mamy funkcję do włączenia telewizora, przejście, odbieranie telewizji cyfrowej naziemnej i jak wejścia AV. Oczywiście telewizor wyposażony jest w funkcję odbioru sygnału DVB-T i dekoder MPG4, ale akurat ja nie mam podłączenia anteny, więc rozejrzyjmy się, co telewizor ma w sobie. Na pierwszy tryb wejdziemy, ma trzy wejścia AV, wejście komponent, przez które możemy podpiąć komputer, wyjście standardowe PC, trzy wejścia HDMI, oczywiście wyjście TV. Zajmijmy się, ja mam podłączoną telewizję cyfrową.
Oczywiście obraz jest wyświetlany w jakości 1080i. Barwy telewizora są naprawdę głębokie, ostrość jest doskonała. Może teraz zobaczmy, co w menu. Oczywiście wyświetla obraz automatyczny 16:9, 14:9, rozszerzony 4:3. No i tutaj taki zoom cyfrowy możemy sobie poprzeglądać. Myślę, że telewizor godny polecenia w cenie 2300 do 2500 zł na Ceneo. Posiada bardzo ciekawą możliwość przeglądania zdjęć z karty lub aparatu. Wchodzimy sobie w zdjęcia, mamy slideshow, czyli bezpośrednio pokazuje wszystkie zdjęcia, które mamy na karcie. Możemy wejść w Photos i oglądać zdjęcia. Akurat nie mam karty z pamięci w telewizorze, lecz poszczególne foldery, poszczególne zdjęcia możemy sobie obejrzeć. Podczas oglądania idzie podkład muzyczny. Co do tego, obejrzyjmy jakieś funkcje obrazu. Możemy zrobić pause live, ale akurat jeżeli mamy podpiętą nagrywarkę firmy Panasonic bądź jakiejkolwiek innej firmy, będziemy używać tych funkcji. Sterowanie Viera Link. Zobaczymy, co w menu. Menu mamy obraz, dźwięk, ustawianie. No zobaczymy do obrazu. Teraz telewizor wyświetla nam obraz jako normalny, lecz możemy sobie zmienić. Jest kilka trybów. Jest tryb kinowy, obraz zostaje przyciemniony. Tryb gra, obraz jest wyostrzony, lecz dość przyciemniony. Dynamiczny, czyli rozjaśniony tak, że możemy naprawdę odzwierciedla barwy idealnie. Do telewizora miałem podpiętą konsolę, lecz akurat teraz nie mam jej w domu. Pokazałbym wam, jak sprawuje się na grach, ale jest naprawdę rewelacja za te pieniądze. Naprawdę. Możemy ustawić balans bieli, sterowanie kolorami, możemy sobie włączyć, wyłączyć. On sam dopasowuje jasność, nasycenie i natężenie obrazu do jasności pomieszczenia, w którym się znajduje telewizor. XV Color, czyli rozjaśnienie, przyciemnianie obrazów, on dostosowuje. Tak samo dobiera. Mam w trybie automatycznym, tryb ekonomiczny, czyli włączony, przyciemnia obraz i dopasowuje jasność do natężenia w pomieszczeniu. Zobaczmy, co w innych opcjach. Wejdźmy w dźwięk.
Wchodzimy w dźwięk. Znowu mamy dwa tryby, muzyka lub mowa. Możemy sobie dopasować tony wysokie, niskie, balans. Mamy taki tryb jak V-Audio, czyli taki rozszerzony Dolby Surround. Lecz jakoś specjalnie w jakości dźwięku czy w odsłuchu tego nie słychać, ale dla jakiegoś wprawnego ucha wychwyci jakąś minimalną różnicę. Mamy V-Audio Surround i wyłączony. Wejście HDMI cyfrowe, rozpoznaje kasowanie. Ustawienie, tutaj mamy telewizora, blokady rodzicielskiej, tryb oszczędności, możemy sobie ustawić prędkość odświeżania 150 Hz, ale ja mam zawsze ustawione na 100, lubię mieć dobry obraz. Tak więc telewizor naprawdę godny polecenia wszystkim, którzy są na zakupie telewizora. No, telewizor to model Panasonic TP42X10Y. W kwocie do 2000 zł nadaje się idealnie dla graczy czy do pokoju.